Halo?
Cześć, Anka.
Cześć.
Co tam u ciebie?
A co, dlaczego mi tak napisałeś?
Jak?
No, że żeby nie Karol, to byś mi natrzaskał po mordzie.
No taka prawda.
A za co? A jak można tak komuś powiedzieć, żebyś natrzaskał komuś po mordzie?
No bo taka prawda jest.
A za co jest taka prawda? Że co, że dzwonisz do mnie, jak ja śpię? Ile razy każdy ci powiedział, żebyś nie dzwonił po nocach?
A se będę dzwonił po nocach, bo to moja sprawa, nie twoja.
A, a, nie może być twoja sprawa, jak dzwonisz do mnie.
Moja sprawa.
No to, a o co chciałeś mi natrzaskać? Zablokować cię znowu?
Ja się nadaje zablokować. Chyba.
Czaruś, zachowuj się normalnie, bo naprawdę zachowujesz się jak głupi.
Nie, nie będę normalnie zachowywał. A ty nie, a ty pierdolnięta jesteś. Wiesz?
To zadzwoniłeś po to, żeby mnie wyzywać?
Tak.
To po to zadzwoniłeś? No to ja cię znowu zablokuję.
Tak.
No to cześć.
Bo to na razie, pa.